Witam was, tu P osiem zero zero jeden, a to jest kolejny odcinek Let's Play Minecraft. Widzicie, jestem na tekstur packu Dokucraft, pewnie wielu z was go zna. I dokończyłem budowę świątyni. Główkowałem się, jakby to ją zbudować. Wnętrze jest z netherracku, tam jest oczywiście środek. Inne i bardzo główkowałem się, jak wykonać dach. To było najtrudniejsze, o co mogłem pomyśleć. O, chodziło właśnie o ten klocek. Czy dać ten klocek tu, czy nie? Pomyślałem, że dam go, bo czemu nie, prawda? No i go dałem. Proste. I teraz budujemy daszek. I jest jeszcze jedna super wiadomość. Zrobiłem Minecrafta, ponieważ jest pierwszy dzień wakacji. Tak, nareszcie są wakacje, koniec szkoły i mamy bardzo dużo wolnego i, i teraz będę mógł zrobić więcej filmów. Co za tym idzie? Częściej będę dawał Minecrafta. Co jeszcze będę dawał częściej? W ogóle będę dawał częściej let's playe, ale jest jedno małe ale, które... A dobra, powiem wam. Chodzi o to, że jadę trzydziestego trzynastego, nie wiem, czy to już mówiłem, trzynastego lipca wyjeżdżam na wakacje na trzy lub cztery tygodnie nad morze. Naprawdę, nie wiem, czy to mówiłem, jeśli się powtarzam, to sorry. No i nie będę wtedy dawał filmiku. Tak to na razie sobie trochę pobudujemy. I mam nadzieję, że mi starczy również kamienia, choć widzę, że mam więcej stone'a niż cobblestone'a. Ale mam w skrzyniach jeszcze go pełno, więc nie trzeba się martwić. Nie będę nad tego przyspieszał, to se trochę pogadamy. I a propos, na, będzie nadchodziła nowa ta beta jeden siedem, w której będzie jakiś adventure. Nie wiem, co to może być. Znaczy, wiem, co to będzie, tylko jak, w jakim to będzie trybie? Czy to będzie osobno, czy po prostu będziemy chodzili i nagle znajdziemy jakąś piramidę, w której będą jakieś, nie wiem, nagrody, skarby, albo, no nie wiem, co tam będzie mogło być. No, Minecraft, dobra. Nie wiem, jeśli coś wiecie na ten temat, to się podzielcie, bo ja nie wiem nic o tej nowej becie jeden siedem.
I trochę pozmieniałem też w tym. I mam, widzicie tą naszą szklarnię, prawda? Strasznie mała i postanowiłem, że zrobimy szklarnię, znaczy zrobimy podziemną taką szklarnię, tylko bez szkła. Pod ziemią, to będzie pod naszym domem, centralnie. Tylko będę musiał się trochę wbudować, żeby nie było sandstone'a. To będzie rosło wszystko, kaktus, zboże i bambus. To taka bardzo duża. Użyjemy do tego diamentowego kilofa, żeby szybko szło. I tam nie szkoda za bardzo diamentu, ani tych innych rzeczy. Bo ja mam tam swoje sposoby, jak to wydobywać. I nikomu nie podam. Bo, za, bo, bo tego. Nie zapomniałem tylko... No nie powiem. Na, ra na razie. Może kiedyś się z, z tym z wami podzielę. I pokażę wam w ogóle, co zaraz, co zmieniłem w moim świecie. Na razie nic nie widać nowego. Poza teksturpakiem. Co tam się świeci. Jak wiecie, jak jest ten cmentarz mój, nie? I jest ten tunel, prawda? Kopałem tam, tam, tam. O, właśnie, wyciągnę mapę. Tam, tam. I tam. Dokopałem się aż tutaj, do tej tam, gdzie mam tego kropkę. O. Tak, tam się dokopałem. Strasznie daleko, prawda? No i również kopałem też yy, w tamtą stronę, tam, tamtym tunelem. I jeszcze się nie wykopałem, bo mi zabrakło kilofa. Ale tam to się już wykopałem. Jak cmentarz. Może zrobię tam jakiś inny cmentarz, takie połączenie cmentarzowe. Coś takiego. A i zaraz pokażę wam moją świątynię od środka, bo nie widzieliście jej. Puk, puk, puk. Jeszcze tylko dwa klocki i schodzimy na dół. Mam nadzieję, że mamy się tutaj w skrzyni. Dobra, schodzimy na dół. Pyk, pyk. O. Jakby tutaj zejść? O. Trudno. Dobra. A właśnie, świątynia. Wyrównałem teren, oczywiście tutaj i tada. Wnętrze z netherracka. Wyszło dla mnie fajnie, podoba mi się. Jednym słowem. A zwłaszcza ta lawa, jak wypływa z, z ust. I te oczy. Przynajmniej tam nie musiałem wkładać szkła. Chciałem, żeby się jeszcze wylewało z oczu, no ale Jakbym oczy zrobił tak blisko siebie, to by trochę głupio wyglądało, a chciałem, żeby jeszcze mu tak między oczami wypływało i tutaj też się wlewało. Zrobiłem specjalnie, żeby tam się tam lało, tam, tam, tam. A tutaj będzie ten wygłaszanie i to jest most stone, jakby ktoś się pytał. To jest na tym tekstur packu. Nie wiem, dla mnie to wyszło bardzo fajnie. I jeszcze nie gdzie jest Sound Sand. Sound Sand? Soul Sand, o. Chyba tutaj trochę trawy posadziłem. Tutaj będzie domek, tutaj będzie jeszcze domek kapłana budowa, budować będziemy. Więc tą ścieżką trochę się namęczyłem. Poszło bardzo dużo kamienia przetopionego. Niestety. Posadziłem trochę więcej trawy. Zrobiłem schody i takie tam inne rzeczy. Zaraz będzie poranek, to nawet nie ma co iść spać. A ten tekstur paku wygląda wszystko o wiele lepiej. Jeszcze nie nazwałem tej wieży. Nie wiem, czy już wam mówiłem, jak to się nazywa. Dobra, idziemy po kamienie nasze. Nie wiem, jeszcze to, nie wiem co jeszcze z, z tego zwykłego stone'a zrobię ten domek kapłana. O, idź. To są jakieś żarty, prawda? Nie, to nie są żarty. Nie. Zabrakło kamienia. Co oznacza, że... Że... To oznacza... To to robi piasek. Dobra, ale to nie jest ważne. A coś tutaj... O, szkło. No też przetapiałem. Tylko na co? A, ale fajnie ten złot wygląda. To jest zapalniczka? To oznacza, że... Że... Że co? Że nie mam tego. Muszę zrobić patyki. Żeby zrobić... Dostałem chyba piasek. Idziemy po patyki. Zrobić patyki. I ja robię takie coś.
Niestety. Dobra, to idę oddać. Albo nie, wezmę to stąd, stąd, co ja robię. Co to jest? Farba, aha. I robimy tak. Teraz muszę pomyśleć, gdzie bym mógł zrobić wejście do naszej tej nowej szklarni. Myślę, że powiedzmy, że tutaj, prawda? I robimy drabinę, bo bym się nie wrócił. Odłożę szkło na miejsce. Tak, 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 tak. Kamień. Tak, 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 tak. A tu jeszcze to, to i to. Dobra. I powiedzmy, schodzimy na dół. O, już jest kamień, czyli tu już zadaję tego. Tak, tak. Kopiemy, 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 kopiemy. Wow, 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 ale nisko już jesteśmy. I powiedzmy, że tyle starczy. I ja idę wykopać kamień i widzimy się za chwilę.